Siemano, witajcie na kanale Ryba się chlapie. Dzisiaj atakuję Wisłę z łódki i mam nadzieję, że mój guide dzisiejszy, czyli Przemek z kanału WAWędka, sprzeda mi parę tipów, jak się łowi na Wiśle z łódki, bo ja już byłem parę razy. Jakieś tam wyniki były, ale bez rewelacji. I jestem ciekaw tak naprawdę, jak podejść do tematu, jak się nie zna rzeki, jak się ją zna tylko od brzegu, czym się różni łowienie z łódki, a od takiego łowienia z brzegu, zwłaszcza na tak dużej rzece. No, zobaczymy. Mam nadzieję, że się przekonamy, że grubo połowimy, że będzie dużo fajnych ryb. Jest już mój dzisiejszy guide, Przemek.
<laughs> Siemanko.
Ruszamy łódeczką. Jest dzisiaj bardzo niski stan wody, więc musimy trochę uważać. Ale myślę, że damy radę. Od czego zaczynamy?
Dwumetrowe sumy i metrowe sandacze.
I tego należy się trzymać. Pierwsza miejscowa obłowiona, bez efektu. Lecimy na drugą. Pierwsza ryba, honor uratowany. Jest radość?
Czy nie? No jest, mógłby być tak trzy razy taki.
Dobrze, guide znalazł okonie, to teraz... <laughs> Pyk, elegancko. Jak to się mówi, ręka rybą śmierdzi. Nie jest to gigant, ale jest. Haha.
Dziękuję bardzo. To ile ma? No ile? siedemdziesiąt dwa.
Ha, dwa metry.
Fajny strzał na delikatnym zestawie. Przyjemny.
Bardzo fajnie.
Dobra.
Ale...
Wow. <laughs> Zajebiście.
Five in the morning, can't get no sleep. My thoughts keep spinning, can't push delete.
Poszedł.
Morning at work, my head's a mess. I'm keeping the smile.
Dzisiaj wypadzik w miarę krótki, ale walczymy. Parę okonków już padło, jeden boleń. Jedziemy jeszcze z okonkami, nie? Póki co. Na jakieś...
Albo kleniki.
Albo kleniki, no. Na płytkiej na razie, rawki, takie przelewiki, pojedyncze kamienie, takie, takie miejsca obławiamy. A na koniec spróbujemy jeszcze zaatakować bolenie na takiej miejscówce boleniowej stricte, nie?
Coś tam się zawsze pokazuje.
No. Więc tak to wygląda. Jest całkiem nieźle, muszę przyznać. Ryby są. To najważniejsze.
You're smiling at me like I'm a star, yeah. One hour later, can't find your face. I'm stumbling around, but there's not a trace. So what's the meaning? Just give me something. I need a remedy.
Zajrzymy Przemkowi do pudełek, zobaczymy, co tam ma. Bolenióweczki, proszę bardzo. Buteleczki, paprochy. Pudełeczka dajwy, no ładnie.
In the window of that car, with a guy that smiles like
Spadamy?
Ta. Już wyciągam, tylko coś mi się...
Wiesz co, to zgrajmy się, bo ja tutaj będę musiał podpłynąć trochę do przodu. I dać nas tak w tą stronę i podnieść silnik całkowicie, żeby nas zepchnęło, bo tutaj to jest taki, wiesz, tak, taki wlew i on tam jest płyciutko.
Dobra, gardło. No to dawaj, jak będziemy płynąć, to ja się rozplączę.
To już sprawdzony, sprawdzony temat. Tak zawsze tutaj robię.
Dobrze. Słuchajcie, jak widzieliście, łowienie z łódki wcale nie jest takie proste, ale i tak było nieźle, bo Przemek pokazał parę miejsc, gdzie są ryby i były. Parę okonków się trafiło, jeden boleń, który był chyba najlepszą rybą tego wyjazdu. Eee, no i
Bywają dni, że jest lepiej, powiem szczerze, ale tak jak wiecie, każdemu się wydaje, że łódka to tak naprawdę wsiadamy i łowimy, ale tą rzekę to trzeba troszeczkę poznać. Teraz mamy też super niżówkę, bo naprawdę nawet tutaj przy wypływie sportu e, silnik koniecznie do góry, bo jest bardzo płytko.
no jest płytko. Jest płytko, są kamienie. Dziękuję wam bardzo, że oglądaliście. Subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie kanał WAWędka.
Zapraszam serdecznie.
E, jakbyście chcieli z Przemkiem popływać, to myślę, że jak napiszecie na Facebooku, to się dogadacie.
No i tyle. I oglądajcie wszystkie nasze filmy, bo myślę, że warto.
Do zobaczenia nad wodą.
Piona. Małe coś. O. No nic.